Cześć, siemanko wam wszystkim, to Lisigracz i kolejny odcinek Most Wanteda przed nami. Pokonaliśmy łysego Webstera i będziemy teraz do JV podchodzić, ale żeby to zrobić, musimy zrobić kolejne wyścigi albo pościgi. W dzisiejszym odcinku wybrałem to trudniejsze, czyli pościgi. Zapraszam do oglądania. Cześć pani policjanci.
Dispatch, Charlie 2. I got a hit on a vehicle showing possible wanted status. I'll be 1096 with the party. Vehicle's
Uciekamy przed policją.
way over the limit.
Policjant goni mnie. O kurde. Już ucieczka na samym starcie, to jest niezłe. I love it, I love it.
3 chase.
I uciekają przede mną. O, widzisz mnie, widzisz mnie. Hello!
Located, he's running.
Uciekamy! Honda NSX. To jest potężna maszyna, tylko szkoda, że jak ją, kurde, się komuś wjedzie w matkę, to dziób do góry wyrywa. To jest minus. Utrudnienie. O, tu mamy. Skurwysajnie. A masz! Umrzyj.
A suspect vehicle spotted. I'm gonna try to get him stopped with a 1059. I need more cover. Repeat, more cover. Lose a unit.
Dobra, suknięto.
Dispatch.
Namnożyło ich się trochę. Fajnie, fajnie. Podoba mi się to.
Yes, I got him. Show me code 3.
A, coś zrobiłem. Mam puknąć tam pięciu? Nie. O Jezu, co się stało? Co? <laughs> Was tutaj tyle?
With 1067, we have to disable this vehicle.
Copy, Charlie 2. I'm canvassing units for 1067.
No jest i Condition 4.
Get ready to jump in. I'm gonna spit him out.
O kurde, nie zauważyłem tego czołga. Lol.
This guy's not gonna
Papa. O, helikopter, helikopter. Parakopter, o, są już kolczaty. O, <laughs> taksówka stanęła w kolczatce! <laughs> Widzieliście to? Trafik w kolczatce stanął. Co to było?
Repeat, negative on the stop. I'm back on.
<laughs> Fajny policjant.
We should drop back, give this guy some room. He's causing lots of damage. Dispatch, more units to the backup request. We're gonna need MVA.
Co to było? Aha! Coś mi się z grą baguje. Coś się z grą baguje. Czemu ta taksówka, ten trafik stał w tym?
He's into the cannery. Yeah, 1050, I'm still
Kamień zaliczony, dobra. Coś tu się odwala, bo wliczy mi jako policję.
Nie mam skasować tych radiowozów. O, tam mioniczysz.
Dispatch, be advised, we're into reserve tanks, and we may have to bail on this chase. Heads up. That's moving to the curb. Lost sight of the vehicle. Stand by. We'll advise. No, wait. Oh, we got him. We got him. We got him.
Ja wiem, że mnie macie, bo wam się daje złapać. No to posiłki nie się uruchomią, będzie wtedy na pewno zabawniej.
I need more units on this call.
No chodź, chodź.
Get me more cover now.
Roger that, Bravo 35. I've got ground units clearing up and en route.
No chodź. Gdzie jest reszta waszych kolegów? Na 30 sekund jeszcze potrzebują. Masz tam ciężarówkę, będę kasował, będę zabijać ludzi! Wasza wina! Przyszliście wsparcie już teraz! Fajnie tak skacze ten czas, jak się robi rozpierdol na mieście.
3. Please update. Supervisor monitoring and requesting sitrep.
O, supervisor monitoruje, no to mam przejebane.
Stated. Trying to stay with him.
A jeden się już zgubił. No nie mogę tego zniszczyć, jeszcze 15 sekund tylko i się zaczyna prawdziwa zabawa.
Your cover should be coming up on your position any second.
This is 2 Echo 12, just parallel to your chase. I'm trying to get ahead now. I'll be joining those units. Stand by.
No, jest zabawa, jest zabawa, jest fajnie! Juhu!
Bravo.
Nie, zbawimy się!
The pursuit.
No, mam niszczyć 10 radiowozów, wiesz, nie, w chuj tych radiowozów, dobra, to blokady muszę wierzyć, tylko tak blokady ostrożnie.
All right, closing on the target. We're going with a 1065.
Bo się zaraz czołgi mi wyjadą naprzeciwka. O! Dobra. Ty, no właśnie, mogę już niszczyć ten? Nie, no ja nie chcę jakoś uciekać przed nimi, no ale... Jep, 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 ale kombo.
Cover units be advised. Vehicle was last reported.
Dispatch vehicle located. He's running. I'm passing to block him with a 1075. Hold on while I get in front of him.
Dobra, zanim mnie tutaj wezmą sidła. Rura, rura, rura.
Hop. Gońcie mnie, gońcie mnie! Nigdy mnie nie złapiecie, policyjne leszcze. <laughs> O, dobra, tutaj teraz tak, skręt. O, udało się bez tego. Hop. No i co, i to koniec pościgu już?
Stand by. I'm closing in on the last known direction.
Dobra.
Confirming suspect was last seen heading north.
Hello!
Dispatch, 1036, vehicle taken off.
Jeszcze nie koniec naszej zabawy. Koledzy. O kurwa. Nie, nie przejadę to.
Vehicle is through the roadblock.
To mnie zaskoczyli, że się tak nagle z dupy pojawili. <laughs> No ale dobra, udało mi się wykręcić, jeszcze nie jechał nikt za mną. Refuksik.
Heads up, spikes on left, spikes on left.
Spikes, dobra. Słyszałem. <laughs>
To the backup request. We're gonna need everything we got.
A słuchać komunikatów radiowych, co mówią, nie? Wtedy się kurde wie wszystko.
Get ready on the general broadcast.
Ej, ale ich też powinno przebijać, halo.
Pursuit units, keep pushing them to us. We got a 1073 blocked off here. Fall back. Driver's on to us. We'll hit him with something else.
O, jak fallback? Gońcie mnie. A nie fallback. Co to ma być? Mam 8 pojazdów do skasowania i notowania do przewalenia.
Block. Stand by.
Hello!
Got him, we got him. MVA, MVA, suspect just smashed straight into us. He just sideswiped my cruiser. We got to take this guy out.
Okej, cruiser, czyli będą ten... Na czołówkę jechać na mnie. Spoko, spoko.
On the left.
Nie. <laughs> Kontra. O, kamień milowy z kolczatkami przekończony.
We got him here. We got him. I see him.
<laughs> No i dlatego na autostradzie się to robi. Dobra, będę trochę greedy, spróbuję.
Gone through the block.
Bo notowania jeszcze zaraz będziemy się bawić. Dobra, notowania zrobione. Tutaj mi ostatnio zapali, więc szybko chciałbym to przejechać. No właśnie, tutaj już się znów szykuję. Papa! <laughs> Gubić ich? No nie, no nie mogę ich gubić. Dobra, gonimy tamtego leszcza. Ale w sumie dobra, reset się przyda.
Attention units on the code 3 case.
Reset się przyda, że... Kurwa, już mnie zaskoczyli. Dobra, uciekamy. Uciekamy. Run away, bitch!
Urra. O! Jeszcze policja tutaj jedzie. O. Szybko, szybko, szybko. Run away, bitch! Na scenę, na scenę, na scenę. Robi się ciepło, robi się ciepło. W dupie się robi też ciepło. Dobra, uciekamy i... Nara!
Officers on the pursuit call. Suspect vehicle was last seen heading eastbound through the Valley Interchange.
Papa! No! To się nazywa pościg.
Supervisor indicates he wants a quadrant set up next to the suspects.
<laughs>
Consider call still code 6.
No, i wszystkie kamienie milowe trzasknięte. W końcu gra nie skraszowała, nic nie zrobiła. Uciekło się sympatycznie. This is what I'm talking about. O kurde. Dobra, czytamy.
Hey!
Hej, jak leci, ziom?
Homies!
Można jeszcze tak mówić?
You still say homie?
Ja się nie znam.
I don't even know.
Jestem... Czekaj, może kurwa mam tu lepszy głos, mam.
I'm from old school. Hey, look. How you doing? Looks like being a good driver doesn't mean you got good taste.
Funbox.
I thought you guys were all supposed to be about street rep.
Czekaj, czekaj, czekaj. A to może? Hej, jak leci, ziom? Można jeszcze tak mówić? Ja się nie znam. Jestem ze starej gwardii, co słychać? Wygląda to, że dobry kierowca wcale nie musi mieć dobrego smaku. A podobno zależy wam wyłącznie od reputacji. Co? Nie? Spoko?
Tylko
Sobie pogrywam. A co chodzi z tym twoim wózkiem? Nie obchodzi cię, jak wygląda? Nie, stary, mogę ci wyrzeźbić
jakiś ładny wzorek. To moja specjalność.
So look.
Nie mogę już się doczekać.
Żeby cię zapuszkować.
Wypocznij.
Do zobaczyczka.
Nie, chyba się udało. Dobra, tylko że... Był ten efekt odpalony w ogóle? Chyba był, yo. Dobra. I tyle. I teraz możemy sobie zrobić tak. Powrót do kryjóweczki. Jeszcze mamy od cholery czasu do odcinkowego, bo ten pościg bardzo ładnie nam poszedł. Więc sobie wezmę naszą różową strzałę. To zrobiłem mu. Notowanie kamieni milowe, wygrane wyścigi. A, nie zrobiłem wszystkich kamieni milowych, patrz. Tego tam nie patrz. O tym zapomniałem, kolego. A, o tych fotoradarach. No dobra. Tak o, zrobimy.
Jedziemy naszym różowym pomykaczem. I am Barbie girl in the Barbie world. It's fantastic. You on my car some plastic. You can touch my well and ride everywhere.
Attention all units.
<laughs> Kurwa.
Attention all units.
Again.
We just
Can you give me more info on that call?
suspect in a pink sports car.
Pink Sports Car.
Yeah, I'll head up that way. I'm in the area.
O Jezu, policja. Nie, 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 nie. Teraz zmienimy sobie planszę, pojedziemy tu. <laughs> Fuck this police, I'm out. Teraz pędzimy się ładnie, ślicznie. A oni to teraz będą krążyć cały czas. No to mniej fajnie. A, już się spełnią za mną. Ty i to nie wejdzie mi. O, ty co?
Vehicle that matches the description of that reporting party. Hold on while I confirm it's our guy. I'll be right back. Hold on. Can I over here?
O!
I can't get
Fuck you, police.
Roger that, Bravo 26. I've got ground units clearing up and en route.
No co? Policja w szoku. <laughs>
containment.
Papa.
Vehicle got away.
Confirming suspect was last seen northbound past the shipyard. Quadrant has been authorized. Additional units will be provided in detail to the perimeter. Stay tuned for updates.
To będę miał za wolno przez ciebie.
Air support. This is a big zone to cover.
No, co za menda policyjna, nie wierzę. To tylko to zrobić, daj mi to zrobić.
I think this guy's MIA. Let's put a report out over the wire, see if that turns up anything.
Jak jeszcze raz tam się ustawisz, to ci rodzinę wypatroszę. Daj mi to zrobić. A nikomu nie stanie się krzywda. O Boże, dobra, powtórka, za wolno. Zabrał mi całą prędkość, ech. A myślałem, że zrobię taki wystrzał za zakrętu, będzie nie. <laughs> No, dodawać nitra, to jest zadanie i na zakręcie wywalić.
No. To zrobione, teraz wyścigi. Co my tu mamy w wyścigowych rzeczach? Dobra, speed trapy. Let's go. To zdążymy wcisnąć 3 speed trapy. O kurde, jakie pojazdy. <laughs> I ta Honda obok mnie. Civic. <laughs> Morderca. Cichy chłopak. <laughs> Klasy. Wiesz, co się Gallardo rymuje z moim bagażnikiem? Nitro, nara, wąchaj spaliny. Uff. Uff. No więc wciąż tu jesteś, a nie... Dobra, tyle samo co tam. To się nadrobi, nie ma co panikować. No tam holujesz pomarańczowego w zderzaku, men. Nie, oj. Trafik, aj, za prank, <laughs> Gallardo zostało wyzerowane. To było wszystko przemyślane. O, harcerza, choć harcerzem nie jestem.
Patrolman Possible code 6 street racers have just been reported westbound past the
<laughs> To nie do wszystkiego jeździć, do każdego zgłoszenia? Żeby tak w Polsce jeździli do wszystkiego.
On that vehicle.
Teraz było bezpiecznie na ulicy.
suspect in a pink sports car.
Log me onto that call. I'll head up that way for you.
O, już tutaj pościgi. O, tu mnie zobaczył kolejny. Siemano.
Code 3. Repeat, code 3. I'm right behind those racers. We're gonna need more units if we want to shut this thing down. These guys are ignoring me.
Unit heading up to the code 3 chase.
I co, nie obróciło go?
Reported westbound past the shipyard. Containment is to include immediate area and everything west of his last known direction of travel.
Miau.
For further info.
Jak tutaj mamy? Dobra, ja decydowałem. Nie jadę tym tramem, bo tam stoję, będzie mi utrudniać życie. A to chociaż na prostą wyjadę. A! No, najlepiej wyszło jak mogłem, bo nie wywaliłem się tym autem, dalej jadę. Może nie z pewną prędkością, no ale tu się już nie da, więc elo, wyszło dobrze. To tamci się wyhamowali do zera. Coś policja musiała odwalić.
Bravo 3251 requesting an update.
I'm still on them. No change.
Show me code 3. Hold on, hold on, minor collision. Suspect just hit us from behind.
No i dobra, panie policjancie, panie policjancie. Co oni tam robią? Oni tam się bawią z tyłu siusiakami chyba. Teraz tutaj mały skręt w prawo, mały skręt w lewo. Hamowanie.
Lost sight of the vehicle. Stand by.
Dobra.
Cancel that. I got him here.
208 za zakrętu. To jest ostatni chyba punkt? Tak, to jest ostatni punkt. To teraz... Ała! Nie gońcie mnie, jestem niewinny, to oni mnie zmusili, przystawiły mi koło zębate do głowy. Dobra, uciekamy stąd. Żartowałem, to ja zorganizowałem.
I'm going with a 1059. I need a 1073. This vehicle.
Hello!
We're going to have ourselves a serious problem here.
O, dobra. Hop. Kurde, to jedziemy? O! O! What the fuck?
I lost him.
What the fuck was that? Kolejne jakieś zjawisko paranormalne w dzisiejszym odcinku. <laughs> To taksówka, która stanęła w blokadzie, to teraz auto z powietrza.
This pursuit's causing too much damage. Let's dial it back and regroup. I lost him. Let's canvass the area.
No to tunelu.
In the area, be advised. The code 6 suspect was last seen eastbound near the financial district. A quadrant will be set up around his last known direction of travel.
Dobra, od razu wyścig, kolejny. Speed trap. Wszystkie speed trapy zrobimy jeszcze w tym odcinku. Zamkniemy to. A, Camaro. Jak to ładnie wygląda, tylko szkoda, że w większości gier samochodówek tym się kierować nie da. <laughs> Zauważyliście? Jest tak handling zrąbany, że to się ściska na każdym zakręcie. O! O, proszę bardzo. No to. Pum, pum, pim, pim, pim. 275. Kto da więcej, kto da więcej? No i tutaj wyjazd z zakrętu. Mietki już tam z tyłu są. Teranita full, żeby złapać jak największy... 300 prawie, no dobra, dobra, nie ma tragedii.
Więcej nie ogarnę tutaj. I pędzimy przed siebie. Tutaj, chybyc, tu nitro. 433. Ładnie. Tam ci odstają, ja chyba już jestem potworem. Już nawet nie chcę tego BMW, ty. <laughs> Nie potrzebuję, to jest mój nowy styl życia, o 340 na pace. O, znowu policja. Ale nie do mnie tym razem chociaż. I cyk, kolejny wyścig za nami. <laughs> Dobra, idziemy po kolejny od razu speed trap, ostatni w tym odcinku. Co my tu mamy? O, jakiś BMW fajne, Porszawka i Gallardo. I znów lider jest tylko jeden. Różowy. Destroyer. To jest NL Destroyer, tak nazwiemy ten samochód. No za nim. O, jak go ładnie tam klei go. 42. Kolejny bardzo fajny wynik, a znowu BMW będzie moim przyjacielem, widzę. Dobra, lideruj. Lideruj. Sobie oszczędzam nitro. Ten trochę widzę, że preferuje obijać ściany. Rubber banding. Bo tutaj zjebałem. U. Dobra. Trzeba to naprawić. No, Gallardo z mojej prawej mi mija. No dobra, zaraz się rozpędzę, zaraz wam pokażę. Może nie tak. Kurde, odwalam, odwalam, odwalam. Dobrze, jest bliżej ten speed trap. Dobra, niedużo do zrobienia, 50 km tylko. O, trafika wyhaczył ktoś. <laughs> To pewnie ten BM-iarz, oni nie używają kierunkowskazów. Co jest? <laughs> Aha, i speed trapa mi chyba nie cykło. Jo, nie cykło mi speed trapa. Co tu się stało? Chyba mi speed trapa nie zapało. Ciekawa trasa tej.
No, będzie porażka, no cóż. A, porażka jak cholera. No dobra. Powtóreczka, powtóreczka, replay, replay, proszę replay. Ja się tylko ustawię lepiej. Pa, pa. No tamtego speed trapa nie da się zrobić. W tym tunelu na ostrych zakrętach. Dobra, tu Nestor już prowadzi. Już lepiej, już lepiej tutaj. A ten Nestor jest groźnym botem. Groźnym botem jest. Więc sobie odnowię to nitro, trochę się rozpędzę, zaraz ten. Jak daleko jest ten speed trap? Bo na zakręcie zaraz był, nie? Ten. Teraz Gallardo nas prowadzi. O, proszę bardzo, jaka zmiana. Nagle lidera. Nie opłaca się być trochę greedy. Tam zgridowałem mocno. Fajnie by było sympatycznie, jakbyś wywalił jakiegoś trafika tym Gallardo. Bardzo cieszyłbym się. No, mamy tego Gallardo. No, nie łapie. Nikogo nie łapie, nawet botów. Uuu! Dobra, to dużo mnie nie zabierze, jak będę jechał mu za dupą. Tak jest! <laughs> Łatwo.
All units.
Łatwo. Tak jak łatwo jest zakończyć ten odcinek, moi mili państwo. Tak więc przejdźmy tylko sobie do sceny podsumowującej. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zrobiliśmy tutaj naprawdę dzisiaj dużo w jednym odcinku, jeśli chodzi o podejście do JV. To byłem ja. To był Need for Speed Most Wanted. Pamiętajcie o tym, żeby zostawiać łapki, komentarze poniżej, jeśli materiał się podoba, a także subskrypcję, jeśli podoba się kanał. To byłem ja. To był Need for Speed Most Wanted. Zapraszam do następnego odcinka. Widzimy się właśnie w następnym odcinku XD. Cześć i czołem.